Hej, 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 z tej strony Chita. Dzisiaj mam dla Was odcinek e, taki pokazujący, jakie mam konie w stajni. Wiele osób na streamach pyta się mnie często, jakie mam konie, ile ich mam. I w związku z tym, że nie <laughs> zawsze mam akurat czas pokazać, w takim razie postanowiłam nagrać taki filmik poglądowy i od czasu do czasu będę go update'ować. I ten filmik będę podsyłać osobom, które będą się mnie pytać, jakie i ile koni mam w swojej stajni, więc w związku z tym zaczynajmy, pokaż-, pokazujmy, będziemy pokazywać najpierw może od tych zwykłych. To jest Fireblood. Fireblood jest moim koniem startowym i jest na poziomie piętnastym, tak jak widać. Tutaj mamy Angel Magic. Angel Magic jest achałtekińcem i jest na poziomie dziesiątym. Jeszcze jej nie ekspiłam. To jest maść, którą zakupiłam w aplikacji Star Stable Horses. Następnym moim konikiem jest Onyx Witch. Jest to startowy kucyk jorwicki, którego również zakupiłam w aplikacji i dlatego jest na dziesiątym poziomie. Kolejny, mój najnowszy chyba zakup, to jest Shadow Spell. Jest to American Quarter Horse na dziesiątym poziomie w tej chwili i również został zakupiony w aplikacji. Karo dereszowaty, piękny ogierek. O, to jest mój najnowszy zakup. Night Flame. Jest to kary Andaluzyjczyk. Jest dopiero na pierwszym poziomie. Można go zakupić w winnicy. Kolejnym moim koniem jest Ember Storm. Ember Storm jest na poziomie również pierwszym. Jest to e, dziki koń jorwicki. Mm, pierwowzór chyba do postaci em, z serialu Star Stable e, o imieniu e, klaczy, o imieniu Blaze. Kolejnym moim konikiem są to już, następne to już będą magiczne konie, konie, które posiadają dwie formy, czyli taką właśnie magiczną oraz formę mm, zwykłą. Nie będę Wam pokazywać w tej chwili tej zwykłej, zawsze możecie sobie ją sprawdzić w internecie. Tutaj mamy Arctic Flame'a, jest on już na poziomie piętnastym, dlatego już go nie karmię, bo już raczej e, prędko na nim nie pojeżdżę.
Kolejnym moim konikiem, ostatnio wyekspionym, dosło-, dosłownie dzisiaj dopiero go wyekspiłam, na poziom piętnasty jest Moonfire. To również jest koń magiczny, który zmienia kolor. I ostatnim, moim najukochańszym koniem jest Winter Flame, pierwszy koń, którego wyekspiłam na poziomie piętnastym i pierwszy koń, którego w ogóle kupiłam w tej grze. Jest to Andaluzyjczyk oczywiście. On był tylko, tak jak wszystkie trzy pozostałe moje magiczne konie, dostępny przez jakiś czas w wiosce zimowej. W tej chwili jest już niedostępny. Następnym razem znowu będzie dostępny dopiero za rok. Także to są moje koniki. Tak się one przedstawiają. A ja zapraszam do mnie na Twitcha, jeżeli macie ochotę. Ja codziennie tam streamuję i jeżeli was jeszcze tam nie było, to serdecznie zapraszam i do zobaczenia. Pa, pa!